Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu.
Tym razem porównamy układy Flexbox, Grid i kolumny. Przedstawimy różnice między układami Flexbox, Grid i kolumny oraz ich idealne zastosowania.
Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu.
Flex, Grid i Columns w C S S to techniki służące do wyrównywania i układania elementów, z których każda ma swoje zalety i idealne przypadki użycia. Poniżej znajduje się jasne wyjaśnienie ich różnic na podstawie porównania. Zacznijmy od przyjrzenia się Flex. Flex charakteryzuje się następującymi cechami. Odpowiedni dla jednokierunkowych układów, poziomych lub pionowych. Umożliwia elastyczne kontrolowanie kolejności i elastyczności elementów. Najlepiej nadaje się do małych układów, takich jak paski nawigacyjne i grupy przycisków. Automatycznie dostosowuje rozmiar elementów potomnych. Możesz zmienić kolejność elementów za pomocą właściwości takich jak Flex Direction, Flex Wrap i Order. Jako przykład zmiany kolejności wyświetlania, ustawmy właściwość Flex Direction na Column. Gdy Flex Direction jest ustawione na Column, elementy zmieniają układ z poziomego na pionowy. Układ zmienia się z od lewej do prawej na od góry do dołu. Ustawienie wartości Wrap Reverse dla właściwości Flex Wrap odwraca kolejność zawiniętych linii z zwykłego kierunku. W ten sposób linie są wyświetlane, układając się od dołu do góry. Gdy właściwość Flex Direction jest ustawiona na Column, a Flex Wrap na Wrap Reverse, elementy są ustawiane pionowo, a kolumny zawijają się od prawej do lewej. Jak w tym przykładzie, kolejność kolumn jest odwrócona w porównaniu do zwykłego układu od lewej do prawej, a elementy są dodawane od prawej do lewej. Następnie przyjrzyjmy się Grid.
Grid charakteryzuje się następującymi cechami. Idealny dla dwuwymiarowych układów. Umożliwia wyraźne zdefiniowanie układów opartych na siatce. Świetny do bardziej złożonych projektów i ogólnej struktury strony. Wiersze i kolumny mogą być definiowane jednocześnie. Sekcje można rozmieszczać przy użyciu nazwanych obszarów Grid Area. Elementy potomne można dowolnie rozmieszczać w siatce, co umożliwia elastyczną kontrolę kolejności. Jako przykład zmiany kolejności wyświetlania, użyjemy właściwości Grid Template Areas, aby ustawić pozycję wyświetlania. W tym przykładzie właściwość Grid Template Areas jest używana do wizualnego zdefiniowania ogólnego układu siatki i przypisania nazw obszarów do każdej komórki. Następnie, przypisując odpowiednią nazwę Grid Area do każdego elementu potomnego, są one umieszczane w pożądanych pozycjach. Korzystając z Grid w ten sposób, możesz nie tylko dowolnie zmieniać kolejność wyświetlania elementów, ale także łatwo tworzyć złożone i unikalne układy. Na końcu przyjrzyjmy się Columns. Columns charakteryzuje się następującymi cechami. Możesz łatwo tworzyć kolumny w stylu magazynowym. Idealny dla tekstu o płynnym układzie. Trzyma się kolejności zgodnej z H T M L, co czyni go mniej odpowiednim do kontrolowania kolejności elementów. Może automatycznie podzielić dłuższe teksty. Możesz bardzo łatwo tworzyć układy w stylu gazetowym. Flexbox jest idealny, gdy chcesz wyrównać elementy w rzędzie, na przykład nagłówki lub listy kart. Grid nadaje się, gdy chcesz zaprojektować cały układ, na przykład strukturę strony internetowej. Kolumny są najlepsze, gdy chcesz sformatować tekst w wiele kolumn, na przykład w artykułach lub blogach. Możesz także łączyć je w razie potrzeby. Na przykład możesz zaprojektować ogólny układ za pomocą grid, a wyrównać wewnętrzne elementy za pomocą flex.
Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź U R L w opisie, aby wspomóc naukę. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Proszę zasubskrybować kanał i czekać na kolejny film.